Przypadki słowa. Przedstawia Iwona Smolka.
Cykl kończący tom metafizyki Krzysztofa Mrowcewicza ma bardzo kunsztowny tytuł. Ten sam, ale nie jednaki, kilka uwag księdza Baki. Otóż jak wiadomo, ksiądz Józef Baka, jezuita, kaznodzieja, poeta barokowy czasów saskich, został odkryty jakieś 50 lat temu, na nowo odkryty. Co najmniej przez 100 lat uchodził za grafomana i dosyć ordynarnego wierszokletę. Napisane przez niego uwagi śmierci niechybnej zainspirowały niejednego poetę. Te sonety to wspaniała stylizacja.
Ksiądz Baka gada do ptaka. Może od drzew się dowiedzieć, długo tutaj będę siedzieć. Może dowiem się od liści, co tu jeszcze mi się przyśni. Może mi powiecie ptaki, wrony, kruki, wróble, szpaki, skrzydeł trzepot i piór barok. Czy tu jeszcze będę za rok? Lecz szpak skrzydłem zatrzepocze, kruk zakracze, zażegocze, wrona, wróble zlecą tłumnie. Jak w tym się wyrozumieć? Może się zapytam wody, czemu już nie jestem młody? Kiedy schylę się nad wodą, gdzie podziała się ta młodość? Może powie ptak, co lata, gdzie podziały się te lata? Może dwa powiedzą ptaki, jeden w lustrze niejednaki. Może to ja się odbijam, gdy tak sobie wolno mijam? Nie pomoże i sam Bóg, księdza Baki kozi róg. Oddałbym wszystkie ziemskie księstwa, by się wymigać z niedołęstwa. Wolałbym być po prostu nikim, byle nie człapać z balkonikiem. Oddałbym triumfy i oklaski, byle wykręcić się od laski. I niech nie życzy mi nikt 100 lat, bylem nie drygał się o kulach. Przystałbym szybko na niejedno, bylem nie zmarszczył się, nie zwiędnął, zgnił, skurczył, sflaczał i nie usechł, jak stare jabłko, koszyk gruszek. Bylem nie ślinił się jak świnia, nie krzywił, obwisł i nie liniał. Bylebym jeszcze stare nogi potrafił unieść od podłogi. Nie szurał, wspierał się o ściany, tłukł kością w meble jak pijany. Byle mi nie lał ktoś w pysk zupy i nie podcierał brudnej dupy.
Albo by nie rzekł mi gnój żaden, że śmierdzę dziadem, walę dziadem. Bylebym nie oddawał ducha jak niemowlątko w snu pieluchach. Poziomy, głuchy, ślepy, żadny. Jak niemowlątko, znów bezradny. Lepiej już stać się prochu garstką. A jest lekarstwo. Śmierć lekarstwo. To nie żarty, to nie fraszki, mówi baka do swej czaszki. Gdy odkopią cię po latach, będziesz żółta i szczerbata. Będziesz się w uśmiechu szczerzyć, że nikt w śmierć już nie uwierzy. Będą cię podawać sobie, będą grzebać w twoim grobie, będą gmerać, będą patrzeć, będą bawić się w teatrze. Już nie będziesz miała twarzy, już nie będziesz mogła marzyć, śmiać się, płakać, kochać, złościć. Pusty czerep, kawał kości. Moja czaszka czy jej czaszka, chłop czy baba, jedna fraszka. Moja czaszka, czaszka psa. Czy to ja, czy już nie ja? Czy to zęby, czy to groch? Lepiej się obrócić w proch.
Sonety Krzysztofa Mrowcewicza z tomu Metafizyki czytał Piotr Bajtlik. Jutro ciąg dalszy. Zapraszam. Iwona Smolka.